Ewangelia według świętego Jana, rozdział jedenasty, wiersz dwudziesty piąty do dwudziestego siódmego. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby nawet umarł, żyć będzie. A każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Czy wierzysz w to? Jezus powiedział te znane nam słowa w tym momencie, kiedy Łazarz umarł i już od czterech dni był w grobie. Znamy też bardzo dobrze tą historię o wskrzeszeniu Łazarza. I myślę, że ta sytuacja musiała się też wydarzyć, aby ta prawda została tym bardziej uwypuklona i podkreślona przez samego Jezusa. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby nawet umarł, żyć będzie. A więc mamy nadzieję, mamy perspektywę, która sięga nie tylko do końca naszego życia tutaj na ziemi, ale rozciąga się na całą naszą wieczność. Nadzieja na cmentarzu. To był już cmentarz w przypadku Łazarza. Po ludzku sytuacja nie do odwrócenia, ale Jezus zamanifestował wtedy swoją chwałę i moc i siłę życia przez to, że wzbudził z martwych Łazarza. Chociaż nie będziemy wzbudzeni z martwych, gdy chodzi o nasze ciało, to będziemy wzbudzeni do nowego życia. To otrzymamy nowe ciało, będziemy w nowej rzeczywistości. No właśnie, bo Boże obietnice pokazują nam to, że to, co Bóg przygotował dla nas, to nie tylko to ziemskie życie, ale nasza wieczność, która zapewniona jest w Nim, w Jezusie Chrystusie. Cóż by to było, gdybyśmy tylko oczekiwali na pomoc Boga w tym ziemskim życiu, żeby Bóg uzdrowił, żeby Bóg pomógł w różnych sytuacjach, jakieś problemy rozwiązał. Gdybyśmy nie myśleli o wieczności, cóż to by nam dało? Apostoł Paweł tak bardzo konkretnie wyraził tą myśl, że gdybyśmy tylko w tym ziemskim życiu mieli nadzieję i wiarę w Boga, no to bylibyśmy ze wszystkich ludzi najbardziej pożałowania godni. Bo by świadczyło to tylko o tym, że wartością naszą jest to, co dzisiaj mamy, co, co widzimy, co odczuwamy, czego możemy dotknąć. Ale przecież Bóg dał nam więcej. Nadzieja, która sięga poza grób. Nadzieja, która jest prawdziwa. Bóg nas nigdy nie zawiedzie. Jak dobrze jest Jemu zaufać. Jak dobrze jest mieć taką perspektywę, że gdy nawet to życie na ziemi się kiedyś skończy, bo skończy się wcześniej czy później, to mamy życie wieczne. To jest nadzieja, która daje nam siłę, która daje nam taką radość i, i, i siłę w różnych trudnościach naszego życia, bo możemy sobie zdać sprawę, to przeminie, to przeminie, a to, co jest wieczne, jest przed nami. W przypadku Łazarza Jezus uczynił ten cud, aby pokazać swoją moc i swój autorytet. Ale przede wszystkim zadał to pytanie, czy wierzysz w to, że ja jestem zmartwychwstaniem i życiem? Że nawet gdyby ktoś umarł, to żyć będzie. To jest właśnie ta nadzieja, to jest ta wiara. A jeżeli byś nawet umarł, to nie umrzesz na wieki. To jest tylko przejście do lepszej rzeczywistości. Czy wierzysz w to? Jezus zadaje pytanie również dzisiaj. Czy wierzysz w to? Jak dobrze jest, tak jak w dwudziestym siódmym wersecie podana jest odpowiedź. Tak, Panie, ja wierzę, że Ty jesteś Chrystusem, Synem Bożym, który miał przyjść na świat. Tylko Jezus Chrystus jest tym, który sprawia, że ta nadzieja sięga aż poza grób. Że ta nadzieja nie kończy się na cmentarzu, ale prowadzi nas dalej. Już dzisiaj my, wierzący, możemy mieć tą świętą świadomość, przekonanie, że, że Pan jest naszą wiecznością, naszym życiem, naszą radością i pokojem na zawsze, na wieki, na czas, który się nigdy nie skończy. Tak, póki jesteśmy na tej ziemi, to oczekujemy Bożej pomocy, Bożej ingerencji. To jest jak najbardziej właściwe, bo Bóg też daje nam tyle obietnic związanych z ziemskim życiem, ale największa obietnica związana jest z życiem niebiańskim, wiecznym. Tam nie będzie bólu, smutku, tam nie będzie łez, tam będzie wieczna radość, wieczne szczęście. Tam ujrzymy naszego Pana takim, jakim On jest, ujrzymy Go twarzą w twarz. To jest nadzieja, która sięga poza grób. Dziękujemy Ci za tą cudowną perspektywę, Panie, którą nam dajesz. Dopomóż nam na ziemskie sprawy patrzeć z tej niebiańskiej perspektywy. Dopomóż nam mieć takie spojrzenie, jakie Ty masz na nas, Ty, który jesteś w wieczności, Ty, który jesteś w Królestwie Nieba. Wywyższamy Twoje święte imię Jezus. Tak, my wierzymy, że Ty jesteś Chrystusem, że jesteś Synem Bożym, że jesteś naszym Panem i Zbawicielem. Wierzymy w Golgotę, krzyż, zmartwychwstanie. Dziękujemy za wypełnienie nas Twoim świętym Duchem. Amen.